W dzisiejszym posiedzeniu Zarząd Związku na czele z panem Jerzym Kocłujem, przewodniczącym zarządu. Witam panią Beatę Zarębę, dyrektor biura. Witam panią Ewelinę Świrat, Świrat, księgowego biura. Witam panią Beatę Karolinę Duduś, protokolanta dzisiejszego naszego spotkania. Szanowni Państwo, na podstawie listy obecności stwierdzam kworum, a więc zgromadzenie jest władne do podejmowania prawomocnych uchwał. Proponowany porządek dzisiejszego zgromadzenia przedstawia się następująco. Punkt pierwszy. Otwarcie posiedzenia zgromadzenia i przyjęcie porządku obrad. Punkt drugi. Rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie planu pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Punkt trzeci. Rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni w Błażowej. Punkt czwarty. Rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia regulaminu wynagradzania pracowników Biura Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Punkt piąty. Przyjęcie protokołu z trzeciego posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Punkt szósty. Informacja z pracy Biura Związku. Punkt siódmy. Sprawy różne, wolne wnioski. I oczywiście ostatni, zamknięcie posiedzenia. Czy ktoś z Państwa delegatów chce coś wnieść do proponowanego porządku dzisiejszego zgromadzenia? Nie widzę. W związku z powyższym stawiam porządek pod głosowanie. Kto jest z Państwa za przyjęciem porządku? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Przystępujemy do realizacji porządku dzisiejszego zgromadzenia. Punkt pierwszy to mamy już za sobą. Punkt drugi. Rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie planu pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologicznych na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Szanowni Państwo delegaci, plan pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologicznych na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przedstawia się następująco. Ponieważ ten plan dotyczy trzeciego i czwartego kwartału, oczywiście ze względu na to, że wybory odbyły się na, na początku trzeciego kwartału, dlatego jest to plan tylko na te dwa kwartały. Punkt pierwszy. Określenie stawek opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Punkt drugi. Uchwalenie planu finansowego Celowego Związku Gmin Ekologicznych na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Punkt trzeci. Uchwalenie wieloletniej prognozy finansowej Celowego Związku Gmin Ekologicznych na lata dwa tysiące dwudziestym piątym do dwa tysiące dwudziestego ósmego. Punkt czwarty. Uchwalenie planu pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologicznych na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Punkt piąty. Przyjęcie sprawozdania działalności zarządu za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Punkt szósty. Przyjęcie sprawozdania z działalności Komisji Rewizyjnej za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Punkt siódmy. Uchwalenie planu pracy Komisji Rewizyjnej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Oczywiście roczny plan pracy jest planem otwartym. Zgromadzenie może na bieżąco dokonywać zmian i uzupełniać uzupełnień w uchwalonym planie pracy. Czy Państwo delegaci chcieli coś wnieść do planu pracy zgromadzenia?
Na te dwa kwartały, trzeci i czwarty, i czwarty nie widzę. W związku z tym przystępujemy do przegłosowania uchwały Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie planu pracy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok przed momentem Państwu przedstawionego. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego, tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję. Przystępujemy do punktu trzeciego. To jest rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie uchwalenia regulaminu Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni w Błażowej. Proszę bardzo, pani, pani Ewelina, nie, pani dyrektor biura, proszę skrótowo nam przedstawić. Oczywiście Państwo delegaci otrzymali ten regulamin, był czas się z zapoznaniem. Myślę tak skrótowo odnośnie tylko zmian, które wprowadzamy w stosunku do tego, co było. Proszę bardzo.
E, tak, dziękuję. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o ten regulamin, z racji tego, że dotychczas obowiązywał regulamin, który przyjęliśmy szóstego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, natomiast teraz już, e, przez te bliskie trzy, blisko trzy lata, kiedy tutaj pracujemy, to, e, chcieliśmy go zaktualizować o, o tutaj o pewne kwestie. Głównie były to takie zmiany, y, korekcyjne w kwestii na przykład zabierania tutaj głosu, e, podczas zgromadzenia w sprawach różnych, e, czyli tutaj, że przy-, dyrektor biura może, czy też główny księgowy w kwestiach takich, e, organizacyjnych, e, tutaj, e, zabierać głos. Kolejne, kolejna zmiana, która była też wprowadzona, czyli tutaj taka aktualizacja w paragrafie, e, w paragrafie związanym, w paragrafie drugim związanym z właśnie planem pracy, e, w pierwszym roku kadencji, że właśnie ten plan pracy należy, e, tutaj po-, e, przyjąć w ciągu sześciu miesięcy od dnia rozpoczęcia, później w latach następnych, najpóźniej na ostatnim posiedzeniu, także, e, także takie po prostu drobne, drobne były tutaj, e, kwestie, e, wprowadzone. W większości tutaj on, e, on został, e, w takiej wersji, jak był. E, ponadto też tutaj zostały, e, dopracowane załączniki. A tutaj, jeżeli chodzi o te załączniki, to te karty do głosowania, e, w, no, w przyszłości, jak będziemy wybierać, e, za pięć lat po upływie kadencji, to po prostu tutaj, e, zostały zaktualizowane też te karty do głosowania. Także to wszystko.
Dziękuję pani dyrektor biura. Czy ktoś z Państwa delegatów chciał w tej sprawie zabrać głos? Ponieważ zgłoszeń nie widzę, przystępujemy do przegłosowania projektu uchwały Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie uchwalenia regulaminu Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni w Błażowej. Kto z Państwa delegatów jest za podjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję.
Przystępujemy do punktu czwartego, to jest rozpatrzenie i podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia regulaminu wynagradzania pracowników Biura Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Proszę bardzo o uzasadnienie. Pani Ewelina Świra. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Księgowy Związku.
W uchwale tej aktualizujemy tak naprawdę regulamin wynagradzania pracowników samorządowych zatrudnionych w Biurze Celowego Związku Gmin Ekologiczni na podstawie rozporządzenia Rady Ministrów z dnia dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie właśnie zostało zmienione to rozporządzenie w sprawie wynagradzania pracowników samorządowych i została zaktualizowana tak naprawdę tabel, tabelka maksymalnego miesięcznego poziomu wynagradzania zasadniczego pracowników. I tyle w tym regulaminie. Pozostała część zostaje bez zmian. Dziękuję.
A minimalnego nie została zmieniona w związku z wzrostem wynagrodzenia?
My mamy tylko, w naszym regulaminie jest tylko tabela maksymalnego.
Maksymalnego.
Tak, to jest zgodnie z rozporządzeniem zapis.
Dziękuję.
Zgodnie z, tak.
Proszę bardzo, czy ktoś w tej sprawie chciał z Państwa zabrać głos? Ponieważ zgłoszeń nie widzę, Państwo regulamin otrzymali oczywiście w terminie, który jest w naszym statucie, na pięć dni minimum przed, przed zgromadzeniem. Było to nawet wcześniej. Był czas zapoznania się z tym regulaminem. Przystępujemy do przegłosowania uchwały Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie uchwalenia regulaminu Zgromadzenia Celowego Związku Gmin. Przepraszam. Pomyliłem uchwały. Wracam się. <laughs> Szanowni Państwo, przy, przystępujemy do przegłosowania projektu uchwały Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z dnia dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie przyjęcia regulaminu wynagradzania pracowników Biura Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Zgromadzenie Celowego Związku Gmin Ekologicznych uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Przyjmuje się regulamin wynagradzania pracowników Biura Celowego Związku Gmin Ekologicznych stanowiący załącznik do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wyko- wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Celowego Związku Gmin Ekologicznych. Paragraf trzeci. Traci moc uchwała numer piętnaście przez pięćdziesiąt cztery przez dwa tysiące dwadzieścia trzy Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologicznych dnia dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w sprawie przyjęcia regulaminu wynagradzania pracowników Biura Celowego Związku Gmin Ekologicznych. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie po upływie czternastu dni od dnia podania regulaminu do wiadomości pracownikom Biura Związku. Kto z Państwa delegatów jest za podjęciem tej uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Uchwała została podjęta jednogłośnie. Dziękuję.
E, przystępujemy do punktu piątego dzisiejszego zgromadzenia. To jest przyjęcie protokołu z trzeciego posiedzenia Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni. Protokół jest udostępniany w biurze związku. Uwag do protokołu nikt nie wnosił. W związku z tym został podpisany. Proponuję jego przyjęcie. Kto z Państwa jest za przyjęciem tego protokołu? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Również nie widzę. Proszę bardzo w tym momencie krótką, o krótką informację, która jest zawarta w punkcie szóstym. Informację z pracy Biura Związku. Proszę Panią Dyrektor Biura, Panią Beatę Zalamidę.
Dziękuję. Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o uchwały, które były podejmowane na trzecim posiedzeniu Zgromadzenia Celowego Związku Gmin, uchwały te zostały zgodnie z właściwością przekazane do nadzoru prawnego pani wojewody, jak również do te uchwały finansowe do Regionalnej Izby Obrachunkowej. Wobec tych dwóch uchwał nie było wniesione, nie zostały wniesione żadne zastrzeżenia. Jeżeli chodzi o pracę tutaj biura, realizujemy obowiązki, które, które przed nami stawiają przepisy prawa. Z takich innych tematów to chciałam tutaj poinformować, że właśnie zostało podpisane porozumienie z Uniwersytetem Rzeszowskim i przystąpiliśmy wspólnie z Uniwersytetem do takiego programu Doskonałe Podkarpacie, kompleksowe badania środowiska w Uniwersytecie Rzeszowskim na rzecz regionu realizowanego w ramach programu Regionalna Inicjatywa Doskonałości i między innymi tutaj w ramach tej współpracy chcielibyśmy razem z Uniwersytetem Rzeszowskim zorganizować taką konferencję dla tutaj, dla naszych gmin, jak również dla tutaj być może okolicznych w kwestii takich związanych z ochroną środowiska, głównie z gospodarką odpadami. Ponadto tutaj chcielibyśmy skorzystać z takiej możliwości do dokonania pomiarów, badań naszych odpadów, które tutaj mieszkańcy wytwarzają, a między innymi to w przyszłości nam posłuży do tego, abyśmy mogli, chociaż już w tym momencie doliczamy, ale aby w przyszłości również móc doliczać bioodpady do, do poziomów recyklingu. Ponadto z takich bieżących spraw to tutaj kontynuujemy weryfikację mieszkańców na terenie, na terenie, na terenie gminy Dynów i, i później będziemy tutaj jako kolejne tutaj weryfikacje prowadzić na terenie miasta, miasta Dynowa. Także z takich spraw bieżących to wszystko. Dziękuję.
Dziękuję Pani Dyrektor Biura. Punkt siódmy. Sprawy różne i wolne wnioski. Kto w tych sprawach różnych wolnych wniosków chciał zabrać głos z Państwa? Ponieważ zgłoszeń nie widzę, przystępujemy do punktu ósmego, to jest punkt ostatni. Zamykam czwarte posiedzenie Zgromadzenia Celowego Związku Gmin Ekologiczni z siedzibą w Gorzowie. Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.
Czyli ja się mogę odmeldować, tak?
Dziękuję.
Kiedy przyjechał?
Dziękuję.